Cześć wszystkim! Witam Was w drugim odcinku Książkowego Piątku. Ja nazywam się Karolina Czubak i dzisiaj porozmawiamy o podręczniku startupu. Jak widzicie, już przeczytałam sześćset osiemdziesiąt stron. To jest podręcznik o budowaniu wielkiej firmy. Wiecie, że jestem startupowcem, więc to jest dla mnie kompendium wiedzy. I mam tutaj notatki, więc będę się nimi też posługiwać, żeby to wszystko prze-, przebiegło płynnie, tak? To tak, podręcznik startupu, budowa wielkiej firmy krok po kroku. Jest to książka, w ogóle też doczytałam, że jest wyróżniona w przeglądzie najważniejszych książek w lecie, lato dwa tysiące trzynastego i opublikowana przez Think Tank. Jest to książka dla kogo? No, dla wszystkich startupowców. To jest przede wszystkim książka dla startupowców i osób, które poważnie myślą o tym, o swojej karierze, o budowaniu wielkiej firmy, o wielomilionowym biznesie. Ilość stron książki, czyli sześćset osiemdziesiąt. Jak widzicie, tutaj książka jest podzielona na pięć części, ponieważ tak, tutaj pozaznaczałam sobie kolorami. Pierwsza część jest takim wstępem i początkiem. Tutaj autorzy opisują Manifest Customer Development, czyli tutaj taki model budowania wielkomilionowego biznesu przez, w ramach startupu, tak? Drugi, drugi rozdział, drugi tytuł i dział się zajmuje aktualizacją modelu, wszystkimi etapami rozwinięcia tego, tego modelu Customer Development. Natomiast w trzecim są to opisane wskaźniki wszelkiego typu, kanały sprzedaży testowej, wszelka wiedza na temat klientów i wykresów, optymalizacji. Kolejne trzy, i są to ostatnie, jest to mapa strony. Możecie sobie zobaczyć, są to listy kontrolne. Jest dosyć tego dużo, czyli tutaj już każdy startup ma, który przeczyta tą książkę, listy kontrolne już zrobione, czyli takie checklisty, które musi wdrażać, aby jego pomysł się powiódł, tak? Jest również słowniczek, zarówno taki startupowy, jak i ekonomiczny, biznesowy typowy. No i na końcu jest dodatek, jak zbudować internetowy przegląd, startup, jest to krótki przegląd, tak? Autorami tego podręcznika jest Steve Blank i Bob Dorf. Są to tutaj liderzy rozwiązań. Jeden z nich jest ośmiokrotnym startupowcem i przedsiębiorcą, który założył w wieku dwudziestu dwóch lat, więc myślę, że dla młodych to też jest jakaś informacja dodatkowa, że można zakładać firmę w tak młodym wieku i na tym zarabiać. Wydawnictwo to One Press, jest to grupa Helion. I tutaj jeszcze byście pewnie chcieli wiedzieć, jakie są zalety. Wypisałam sobie tutaj kilka, żeby nie było, są też wady, ale główną zaletą no to jest ogrom wiedzy, tak? Jak widzicie, te wszystkie zaznaczone kartki to to, do czego ja będę się odnosić w swoim modelu biznesowym. I na pewno powrócę jeszcze raz do tej książki, mimo że czytałam ją szesnaście godzin, około szesnastu godzin. Dzięki Bogu umiem czytać szybko. Ogrom przykładów. Są tutaj przykłady z wielkomilionowych biznesów, które upadły, czyli można zobaczyć, czego, jakich błędów nie popełniać wcześniej, tak? Jest prosty i zrozumiały język, bardzo, bardzo dobrze się ją czyta i bardzo szybko. Jest język taki przyjemny i no myślę, że nie będzie tutaj problemów ze zrozumieniem tych, tego słownictwa, a jeżeli jest, no to jest też słownik, tak? Listy kontrolne dla startupowców, no to, to jest wartość dodana tej książki oraz ostrzeżenia, tak jak mówiłam, te przykłady wielkich firm, czego nie robić. Wady. Widzicie, że to jest książka dosyć duża. Ona ma format między A pięć a A cztery. No i jest dosyć gruba, tak? Ma sześćset osiemdziesiąt stron, więc jeżeli chodzi o format, nie do każdej torebki się nadaje. Ale tutaj uprzedzam i na szczęście są audiobooki i e-booki, więc można sobie posłuchać też tej książki. Więc to jest jedna z wad i no i ogólnie jest ciężka, ale to ja jestem przyzwyczajona do, do wersji papierowych, nie, czyt, nie, nie słucham audiobooków i yy, Nie czytam e-booków, tylko jestem przyzwyczajona do tekstu pisanego w wersji papierowej, więc to jest dla mnie wada, ale też ładnie się prezentuje na książce, na półce, przepraszam. Tutaj jeszcze z takich informacji, no to pewnie Was interesuje cena. Na chwilę obecną ona kosztuje w cenie rynkowej dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc z jednej strony jest to dosyć dużo dla początkujących firm, dla młodych ludzi, dla młodych osób, które wchodzą w ten, w to wdrażanie, tak, w tworzenie tych swoich pomysłów i tworzenie tych własnych biznesów. Natomiast jest to stosunkowo niski koszt, jeżeli chodzi o, o to, jakie konsekwencje możesz poczynić, nie czytając tej książki. Chodzi mi o to, że nie mając takiej wiedzy, która jest tutaj, możesz popełniać błędy, nie wiedząc nawet o nich, że one istnieją. Możesz mieć niezoptymalizowany sprzęt, model ogólnie może twój nie działać, tak, ten biznesowy. Nie będziesz wiedział bądź wiedziała, jakie mogą być kanały dystrybucji, jeżeli chodzi o klientów, jaki potencjał ma rynek internetowy, tak? Więc tutaj stosunkowo jest to niż, niski koszt, jeżeli chodzi o, o wiedzę, która jest przekazywana w tej książce i naprawdę na samym początku autorzy tutaj mówią, że do tej książki trzeba wracać i to jest prawda, bo tutaj jest to w taki sposób opisane, że krok po kroku musisz wszystko robić, aby stworzyć ten swój model biznesowy, no aby czuć się później i pewnie, i nie tracić czasu, i nie tracić też pieniędzy. Więc jeżeli chodzi o cenę, no to wydaje mi się, że w ogólnym rozrachunku jest wszystko w porządku. Co jeszcze o tej książce mogę powiedzieć? No, mogę ją polecić z całą pewnością. Tutaj miałam wyzwanie, nie wiem czy wiecie, z Ewą Pewniak z klubu Równowaga z Wrocławia. I Ewa stwierdziła, że nie przeczytam tej książki w tak krótkim czasie, bo wyzwanie było chyba w poniedziałek i teoretycznie miałam cały tydzień, tak, do dzisiaj. Ja mówię, przeczytam, oczywiście, że przeczytam, ponieważ mam dużo czasu, tak. Zresztą wiecie, ja umiem zarządzać swoim czasem i robię to w sposób efektywny, inaczej nie, nie tworzyłabym takiego startupu. Natomiast Tutaj, no tak jak mówię, szesnaście, szesnaście godzin około zajęło mi to przeczytanie tej książki, więc raczej nie ma tutaj wymówek, że nie ma się czasu, bo jeżeli ktoś naprawdę jest i zorientowany na rynek i chce się uczyć, chce się rozwijać, chce rozwijać swój biznes, to myślę, że szesnaście godzin jest takim dobrym czasem, że, żeby poświęcić na, na rozwój siebie i, i biznesu, tak? Jeszcze Wam pokażę tylko moje pomysły, ponieważ ta książka skłania bardzo dużo do refleksji. I przygotujcie sobie przy czytaniu tej książki fiszki. Na pewno Wam się przydadzą. To jest moja mapa pomysłów. <laughs> Jak widzicie, trochę tego jest, które chciałabym wprowadzić na podstawie przeczytania tej książki, więc myślę, że tutaj Wasza kreatywność też może być pobudzona. No i tutaj jeszcze dziesięć lekcji, które ja zawsze wypisuję. Przeczytam Wam krótko. Moja pierwsza lekcja to jest sukces odnoszą produkty stworzone przez założycieli firm, którzy jak najwcześniej i jak najczęściej kontaktują się z klientami. Chodzi tutaj o to, żeby zacząć działać, tak? Nie, nie bać się tego rynku, nie bać się podejścia do klienta, pytać o jego potrzeby. Druga lekcja to nie zakładaj, że wiesz, czego chce i potrzebuje klient. Wiesz to i sprawdzaj poprzez badania terenowe. Tutaj w tym podręczniku bardzo odnoszą się właśnie do, do badań terenowych, do badań rynku, do analiz, analiz marketingowych, do badań typu tak, nie. I myślę, że w ogólnym rozrachunku ma to sens większy, ponieważ no jeżeli nie znamy potrzeb klienta i nie dbamy o to, żeby je poznać, no to po co w ogóle nam biznes, tak? Musimy mieć wizję tego swojego biznesu, musimy mieć jakąś misję i pasję w sobie, żeby go tworzyć. Trzecia lekcja. O sukcesie startupu decyduje umiejętność wyciągania wniosków z własnych potknięć. Tutaj chodzi mi o to, że mm, nawet jak będą sytuacje problemowe, bądź nie będzie szło nam po naszej myśli, po prostu powinniśmy wyciągać z tego wnioski. To nie jest tak, że rynek jest zły, to nie jest tak, że partnerzy bądź wszyscy naokoło nas są, są źli, niedobrzy i nie chcą nam pomóc. Po prostu albo jeszcze nie, nie dorosłeś i nie dorosłaś, twoje myśli nie są na tym etapie um, biznesowym, więc warto z tego wyciągać wnioski, tak, z własnych potknięć i najlepiej je zapisywać. Czwarta lekcja. Nie skaluj swojej działalności zbyt wcześnie i nie oczekuj, że osiągniesz spektakularny sukces od razu. Żaden startup, no chyba jeżeli chodzi tylko o Facebook, Google i te inne firmy typu Amazon, osiągnęły sukces, natomiast większość startupów ma te swoje mm, chwile lepsze i gorsze i to nie jest tak, że od razu jest sukces, tak? Ja oczywiście myślę, że mój startup będzie miał ogromny sukces i wierzę w to, natomiast mm, jestem też chłodno nastawiona do tego, że po prostu to wymaga i czasu, i poświęcenia, i na pewno też mojej wzmożonej pracy. Piąta lekcja. Klienci nie zachowują się tak, jak zakładasz w biznesplanie. To nie jest tak, że mm, mamy klienta A, mamy klienta B, klienta C i typy klienta są zawsze takie, mm, wiecie, no A B C, tak? Każdy człowiek jest inny, według mnie oczywiście. Ma, ma swoje pasje, jest w jakimś różnym etapie, czy rozwojowym, czy, czy wiekowym, czy właśnie jeżeli chodzi o zainteresowania. I różni ludzie zachowują się różnie. Niektórzy wasz startup, wasze produkty będą hejtować, a niektórzy będą wam gratulować i motywować do dalszego działania. Więc trzeba badać też te, te potrzeby tych klientów, jak oni się zachowują na rynku. Szósta lekcja. Najważniejszą grupą klientów są wcześni ewangeliści. Nie będę Wam mówić o tym, czym są wcześni ewangeliści, przeczytajcie tą książkę. Natomiast, no tak, to prawda, wcześni ewangeliści są najważniejszą grupą klientów. Siódma lekcja. Jako założyciel startupu ty podejmuj decyzję i bądź odpowiedzialny za biznes, bo to ty go stworzyłeś i badałeś rynek, więc znasz klientów najlepiej. Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, że oddaję komuś zadanie z klientem typu agencjom marketingowym, P, public relations, P R-om, ponieważ oni nie znają mojego klienta, tak? Nie znają tego, w jaki sposób ja chcę budować swój biznes, nie znają potrzeb mojego klienta, ja to znam, więc ja powinnam się nimi zająć, tak? I zaopiekować.
Ósmy, ósma lekcja. Mierz wszystko i jeśli możesz sobie na to pozwolić, zatrudnij analityka danych. Nie wiem, kiedy analityk danych się pojawi. Jeżeli ktoś chce w ramach barteru, to poproszę o dane kontaktowe i chcę zostać moim analitykiem danych, natomiast wiem, że będzie to potrzebne w niedługim czasie, ponieważ tych danych mam coraz więcej i nie chcę poświęcać czasu na to, na co ktoś inny może poświęcić swój czas, swój potencjał. Cześć ponownie. Skończyła się moja karta, miejsce na karcie i musiałam wymienić ją. Skończyliśmy na ósmej lekcji, czyli tutaj chodzi o tego analityka danych. Tak jak mówię, jeżeli w formie barteru jesteście zainteresowani moimi konsultacjami, ja chętnie poszukuję takich, takich analityków, jeżeli lubicie Excela. Wiem, Kinga, tak, ty lubisz. <laughs> Jeżeli umiecie posługiwać się i umiecie analizować te dane w internecie i poza internetem z badań terenowych, no to dzwońcie, napiszcie, wszystkie dane macie na, na oficjalnej stronie. Dziewiąta lekcja jest to pycha to ciemne oblicze przedsiębiorcy z pasją. To jest prawda, ponieważ mając w sobie tak dużo pasji, bardzo wierzymy w ten swój biznes, w swój startup, w rozwinięcie go i czasami jesteśmy bardzo pyszni. Chodzi mi o to, że nie dopuszczamy takiej myśli porażki i tutaj musimy uważać na to. Wcześniej musimy to przedyskutować, jeżeli jesteśmy perfekcjonistami, to najlepiej iść do, do specjalisty, do psychologa i o tym porozmawiać. Jeżeli mamy coś, coś takiego w sobie, że to, to nas będzie też powstrzymywać w naszym rozwoju, takie myśli, że wszystko musi być dobrze i musi nam ciągle się powodzić. Nie, nie musi się powodzić i tutaj pycha i mm, takie głupie myślenie, że wszystko będzie jak z płatka, no to jeżeli tak myślisz, to lepiej nie zakładaj startupu. No i tutaj, co prawda nie dopisałam jeszcze dziesiątej lekcji, ale dziesiąta lekcja to po prostu pasja. Rób to, co kochasz, rób to z pasją, zajmij się tym, co sprawia Ci przyjemność, ponieważ takie startupy mają największy potencjał. Wtedy nasze myśli krążą bardziej kreatywnie, mamy więcej pomysłów, jak udrożnić to i jak spowodować, żeby te potrzeby klientów naszymi działaniami mogły być zaspokojone. Więc pasja, determinacja, siła w siebie i cierpliwość to Wszystkie chyba takie najważniejsze czynniki, które mogą prowadzić do sukcesów. Ja tak jak mówię, podręcznik startupu polecam. Jeżeli chcecie poczytać o nim więcej, jest link w moim aktywnym bio do, do strony wydawnictwa, więc tam nie wiem, czy są promocje, czy nie ma promocji, natomiast macie też nie tylko moje opinie, jak patrzyłam, to chyba jest czternaście opinii również, więc możecie porównać z tym, co ja mówię, a też z opiniami innych ludzi, tak, żeby nie było, że myślicie, że ja promuję produkt. To jest moje drugie wideo, drugi odcinek, więc wątpię, żeby takie wydawnictwo wielkie chciało współpracować z dopiero początkującym, więc mówię to, co, co czuję, jak czytam, to, to mówię o tym, co przeczytałam, jakie wyciągam wnioski. Mam nadzieję, że recenzja Wam się spodobała. Jeżeli tak, to bardzo proszę o jakiś feedback, co mogę poprawić, co było dobre, co było złe, czy za krótko, czy za długo, jakie informacje byście jeszcze chcieli się dowiedzieć na temat, na temat na następnych książek, ponieważ jak widzicie za mną tutaj akurat jest półka z fantastyką, ale po drugiej stronie na trzecim regale są bardziej biznesowe książki i będę się skupiać na tych, żeby Wam pokazywać, jak tworzyć te biznesy w taki dochodowy sposób, z pasją i mm, z szacunkiem do, do siebie, do samych, do samych siebie i do współpracowników, bo to też jest bardzo ważne, aby pracownicy wasi mieli takie poczucie, jeżeli kogoś zatrudniacie oczywiście, że po coś to czemuś służy, tak, że, że po coś oni tam są. Mam nadzieję, że, że będziecie się też rozwinać i jeżeli Wam się podobało, to proszę o komentarz jakiś, tak jak mówię, o feedback. Jeżeli nie, to też proszę o konstruktywną krytykę. No i zapraszam za tydzień. Jeszcze nie, nie wybrałam książki, może macie jakieś pomysły. A jeżeli ja mam jakiś tytuł, to chętnie go przeczytam dla Was, zrecenzuję. A tutaj jeszcze wiadomość taka prywatna do Ewy. My widzimy się na konferencji u Kamili Rowińskiej, więc mam nadzieję, że wtedy się dokładnie spotkamy i wyznaczysz mi termin na, na konsultację żywieniową, którą wygrałam. <laughs> Do zobaczenia.